Wojciech Szczęsny z nami. Wojtek, cisza w szatni świadczy o tym chyba, jaki postęp zrobiła ta drużyna, że taka minimalna porażka z tak mocną Holandią powoduje u was takie, takie wkurzenie, prawda?
Każda porażka boli, nawet, nawet w meczu towarzyskim. Mm, szkoda, bo wydaje mi się, że kiedy wróciliśmy um, do stanu jeden jeden, um, to nasza gra wyglądała całkiem nieźle i, i, i to, to, to my wyglądaliśmy, jakbyśmy mieli strzelić drugą bramkę. Um, no i tam takie zamieszanie w, na dziesiątym metrze i, i przegraliśmy dwa jeden. Także każda, każda porażka boli, ale, ale lepiej teraz podejrzewam niż dwunastego czerwca.
Wczoraj trener Nawałka mówił, że to będzie świetny materiał szkoleniowy. Jak myślisz, na co on zwróci uwagę in plus i na co in minus?
Um, ja myślę, że, że w pierwszej połowie ta, ta nasza gra nie wyglądała najlepiej. Traciliśmy, traciliśmy trochę piłek w środku pola i e, przeciwko takiemu zespołowi, który, który e, no ma, ma jakość, to, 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 to nie są, to nie są słabi zawodnicy. E, no, no mieli trochę przewagi i, i trzeba będzie, trzeba będzie przeanalizować e, nie tylko tą grę w obronie e, i, i te dwie bramki stracone, które, które były zupełnie niepotrzebne, ale, ale też e, utrzymanie się przy piłce, wydaje mi się, szczególnie w pierwszej połowie.
Jeżeli chodzi o te dwie bramki, powiesz, że zawsze można zrobić coś lepiej, czy tutaj nic?
Nie, pewnie, pewnie ja zawsze, zawsze chciałbym zrobić coś lepiej. Um,
Tam było jakieś nieporozumienie przy pierwszej bramce z Michałem Pazdanem?
nie, nie, Michał, Michał nie sięgnął piłki, chciałem, chciałem jeszcze wyjść, ratować, potem, potem już widziałem, że, że nie zdążę, więc e, właśnie chyba widzę teraz to. E, no, już zawodnik uderzył dobrze z czwartego, piątego metra.
No tak.
E, no druga bramka też, takie zamieszanie, e, zawodnik kopnął, nie, nie, nie wiem, czemu miał miejsce na, na odwrócenie się na, na dziesiątym metrze. Trafił, trafił dobrze, no, no, no szkoda. A, no tak jak mówię, no każdą, każdą bramkę trzeba przeanalizować dokładnie, teraz, teraz na gorąco to, to coś ciężko mówi, ale um, jest, jest na pewno e, miejsce do, do poprawy, więc będziemy pracować.
Ale nie spuścicie głowy za nisko po tym meczu.
Nie, umówmy się, to jest, to jest cały czas okres przygotowawczy. Tak jak mówię, lepiej przegrać teraz niż, niż dwunastego czerwca. Um, mam nadzieję, że ten, że ten limit właśnie porażek dzisiaj, dzisiaj na, na czerwiec się wyczerpał.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.